Ale, ale serdecznie kapitanowie, dzisiaj dostałem piękną informację na Wojanowicach, że jest jakiś nowy, nielegalny sklep Ptysia. Zapraszam póki gorący, moi drodzy, gorący towar, czyli nielegalny, moi drodzy. Ptyś coraz częściej jakimiś nie, nielegalnymi rzeczami handluje. Chyba będzie to trzeba zgłosić, moi drodzy, Tojtowi. Ale nie, no widzowie, ja chcę sprawdzić, ja nawet kupię tą nielegalną rzecz. Widzowie, nielegalne rzeczy są fajne, bo, bo są nielegalne, są ściśle tajne, moi drodzy, i mogą mieć jakieś fajne funkcje. Dlatego oglądajcie film do samego końca i zobaczymy, co takiego Ptyś sprzedaje w swoim własnym sklepiku i zobaczymy, jak je zdobyć albo ile one kosztują. A, ale oczywiście pójdziemy po Nubka, no zobaczymy, czy on dostał taką informację. Jeżeli on nie dostał takiej informacji, będę musiał pójść sam, bo nie będę mógł zdradzać tajnego sklepu Ptysia. Przynajmniej pewnie Ptyś by sobie tego nie... Nie, nie chciał, żebym tak zrobił, ale przyjaciele, patrzcie, jaką mam fajną bluzę. Jest więcej fajnych bluz na Palion Style, jest fajna poduszka, są fajne maskotki, jest wiele więcej różnych fajnych rzeczy, tak, same fajne rzeczy. Zapraszam serdecznie, macie link w opisie oczywiście na Palion Style. A i przyjacielu, wbij sobie i kupuj bilet na koncert. Są ostatnie cztery koncerty w tym roku, jak nie i w następnym, bo nie wiem, czy będą koncerty, bo na razie po prostu zrobiłem tą trasę i nie mam pojęcia, czy będzie następna. Raczej teraz jej nie będzie, dlatego kupujcie bilet póki są, jeżeli chcecie mnie spotkać. A teraz wbijamy na H T. O, czekaj, po, powiedz, że to nowy jest, to samo! Nowy nielegalny sklep Ptysia, zapraszam póki gorący. Nubek tego jeszcze nie widział. Czekajcie, idziemy się z nim przywitać, gdzie jest Nubecek nasz. Nube, o, ej, o! Wro... Nubecek w pracy!
Czekaj, nie. Ja wiem, ja wiem, co Krysiu lubi i on sprzeda w tym sklepie.
Ej, ty już czytałeś tabliczki!
Czytałem tabliczki, wiem wszystko, co się dzieje. Krysiu ma nielegalny sklep z, z, z prezentami jakimiś.
Ej, ale nie możemy mówić Wojanowi. Musi być ani mru mru.
A nie mów, wiem, co Kryś przyjmuje, to!
Co to? Co to jest?
Gąbka!
<laughs> Go <laughs> Gąbka?
Gąbka żółta. On przyjmuje walutę gąbki i lubi żółty kolor, to co, wszystko działa.
Kurde, skąd ty masz, skąd ty masz takie tajne info?
Bo to są, z, y, y, Krysiu, Krysiu kiedyś u mnie został, powiedział, że to jest najlepszy blok, on na pewno nam sprzeda za to.
O kurde, dobra, no możliwe, że, że to weź, to weź go, ile, ile ma, ile go masz?
A mam go dużo.
Dobra, zobaczymy w takim razie, czy za to coś będziemy mogli kupić, ale jeżeli Nubek tak mówi, to jest takie dwadzieścia procent szans na to, że to prawda.
Ej, prawda, ja sprawdzałem to i villager mi brał.
Tak, ja, dobra, zobaczymy. Ja, ja ci wierzę, ale jeżeli to jest kłamstwo, Nubek, i on nie będzie sprzedał za tą walutę, to moja wiara w ciebie się trochę zmniejszy.
To, jak to zmysły?
Serio, ale dobra, zobaczmy gdzie... Ej!
Ała. Czekaj, coś to.
Pa, widzisz, jest napis!
Ty, jest napis.
Sklem.
Faktycznie.
Sklem.
Klem. Jest.
Sklem jest!
Sklep, sklep pisze, sklep.
Sklep, sklep, nie sklep, przepraszam, nie wiem czy...
Cicho, cicho, cicho. Cicho, cicho, trzeba podejść i yy, mówimy, czy ma, są jakieś rzeczy do oferowania.
Tak, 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 powiedz, że to Nubek... Nie, wiesz co, powiedzmy tak, że dostaliśmy tajną, tajne, tajne zaproszenie po prostu.
<clears throat> Dobra, halo.
Dawaj.
Halo, halo?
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 Ptyś!
Typa!
Tajne... Co?
Ty tutaj patrz!
Tu zobacz. Ty, ja tu...
Ojo!
Ej!
O, jesteście!
Jo!
Siema, siema!
Ej, ale szemrany biznes.
Ej!
No tak, mam nadzieję, że nikt was nie śledził i nie wie o moim tajnym, nielegalnym interesie.
Nie, nie, spokojnie.
Nie, nie, to akurat nigdy.
Spokojnie, ale...
Jak wam się podoba kamuflaż? Przecież normalnie nie widzę, że to jest sklep. A, nie zapomniałem usunąć napisu.
To właśnie napisałem, że...
Jaki geniusz, to nie jest w ogóle tajne!
E, to wiesz co, to ja ten, y, ja mam pomysł, ja to wymarzę.
Jak?
No zamarzę to, zamarzę to, nie?
Dobra, wymaz. Nie, ale lepszy pomysł, Krysiu.
Przecież to widać! Co ty robisz?
Dobra, czekaj, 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 ja to zamarzę.
O, o, o,
O, teraz.
O!
o, o.
Eee, o, dobra. O, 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 o.
Teraz jest mocne, teraz jest
O, dobra.
Ej, teraz to wygląda, jakby tutaj był stary sklep jakiś i niedziałający.
mocne.
O, właśnie, a zobaczcie, to jest podpowiedź, że tutaj jest wejście, bo jest próg.
Tak, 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 no. Właśnie Nubek jest mega inteligentny, bo wszedł tu za pierwszym razem.
A. A, a, a nie, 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 myślałem, że
Patrz, juhu!
A ja mam pytanie, a ja mam
Dobra!
biegnę w ścianę.
pytanie, no bo tak, Krysia, ty masz jakąś balaklawę na sobie, maskę, sprzedajesz jakieś, co to są za rzeczy?
Co? To ty nie pytaj, tylko bierz lepiej, tutaj oferta specjalna.
Nielegalne i... O, czekaj. O, ja cię kręcę, Nubek, czekaj, ale... E, a co, co myślisz, że będzie dla mnie, a dla Nubka?
No, jak powiem tak, po mojej prawej i twojej lewej stronie są przedmioty specjalnie dla osób zielonych.
Czyli to.
U.
Aha, ej, no, powiem ci, że wszystkie, wszystkie przedmioty są bardzo ciekawe.
Tak, ale po tej stronie są specjalnie dla nubeczka. I temy, no takie będą.
Uuu.
U.
Nubek! Nie no, błagam! Bo poduszka...
Ty!
Co to, co to jest za brzydka ryba?
Ja chcę to.
To ta ryba? To jest nowe zwierzątko nubka.
Tej chwilę, tej chwilę. sześćdziesiąt cztery dirta?
No?
Kupuję!
Co?
<laughs> No to proszę bardzo, możesz sobie wziąć.
Co? Nie no, czemu ty to kupiłeś? Ej, nie widzę, że ty to masz założone.
Czekaj.
On ma ukryte!
Odkli-, tak, odkliknij, odkliknij, będziesz miał to na głowie.
Nie, ja mam to wszystko ukryte.
Czekaj.
Widzisz?
Czekaj.
Pierni!
What?
O, kurde, no i kolejne moje tajne przejście znaleźliście.
Pier...
Yo!
Czekaj.
Nubek!
No, ja coś...
No, pierni, nubek!
No jak mam pierdnąć?
Nubek, no piernij.
Shift! No!
O, było, czekaj, tylko mega cicho, czekaj, czekaj.
<laughs> Cześć, cześć, cześć.
Czekaj.
No teraz musisz...
Dawaj, dawaj, no.
No.
Aaaa!
<laughs> Ej, ty dobry
Dobre, dobre, dobre. No nie wiem, czy to było warte.
Normalnie kabaret, nie?
ten sklep.
Piernął.
Nie no, sześćdziesiąt cztery dirta było warto.
<laughs> O.
Dobra, teraz ja, tak?
No. Tak.
No tak, tutaj masz fajny przedmiot, jest to nieskończone mięso i musisz mi dać sześćdziesiąt cztery miejsca świnie i krowy.
Kurde, a ja mam jakie? Wieprzowe.
<laughs>
To wieprzowe, to jest y, krówka. Nie, nie,
Kurczaki.
To nie jest to.
świnka, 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 świnka!
Ja mam świnki, ja mam świnki, brakuje mi od krowy, czyli tego koloru, co jest tu.
No to musisz, musisz zdobyć albo kogoś okraść.
Nubek, Nubek.
<laughs>
No.
Musimy zdobyć... Kupujemy, Nubek, wszystko, co jest w tym sklepie, dobra?
Ja kupuję tylko to, ty sobie poradź z tamtymi.
To ja, to mi, ale pomożemy sobie wzajemnie, co?
No dobra.
Dobra, potrzebuję, chodź, chodź mi pomóc, zaraz
A mogę to?
No to do roboty
przyjdziemy.
A to, a to
czekam!
Nie, to jest moje.
będę mógł? A, no dobra.
To jest Paliona.
Chodź, chodź, Nubek.
Dobra.
Idziemy znaleźć.
To są cztery.
Ej, stary, a myślisz, że Kryś to nie za bardzo to jest taki szemrany biznes?
Bardzo są rany, a ciekawe, czy Pojan o tym wie.
Co, może pójdzie do więzienia i co wtedy?
Nie wiem, ty. Wtedy to by było...
Ty, będzie, będzie...
To... Walić go, sam chciał taki biznes.
No będzie, me, będzie mega problem. Ale dobra, poczekaj, robimy tak.
A sam chciał.
Chodź za mną.
No.
Patrz, patrz, yy, gdzie są krowy? Noob.
Eee, krówki?
Krówki.
Czekaj, czekaj, daj mi się skupić.
Najbliżej gdzie mogą być, ja mi się wydaje, że na tej pustyni były.
Krówki, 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 krówki. Tak, tak! Nie, tam, tam na, lod, na lodowisku.
Na lodowisku?
No chyba tam są jakieś, nie?
Ale my potrzebujemy sześćdziesiąt cztery.
Zwierzątka. A, to tu są.
Ej, tu nie ma ani jednego.
Ej, to jest bardzo tu są akurat.
A ja nie wiem, czy tam będą, teraz nic nie widzę. Podejdźmy tam. Jak tam nie będzie krówek, to będziemy musieli kogoś okraść, wiesz o tym?
Serio?
No, ale może...
Czekaj, czekaj, ale nie, wiesz co, ja nie, nie, koło mojego domku ostatnio było jakieś stado, wiesz?
Co? Ej, nie ma, nie ma tu!
Chodź do mojego domku, tam stado było.
Nie ma. Dobra, idę do ciebie.
Nie ma tam?
Nie, tam nie ma. Czekaj, biorę auto, biorę auto.
Bo ja, a no tak, a wiesz czemu nie ma?
Biorę... Czekaj, nie mogę jechać!
Wiesz czemu, wiesz czemu nie ma?
Czemu nie ma?
Bo ja wziąłem te krówki, sorry.
Jak wziąłeś te krówki?
Zapomniałem, wziąłem wszystkie z tym, z kartoflem, z tam, z czymś.
Ej, nie da się prowadzić tego auta.
No wiem, nie da się, bo, bo teraz trzeba mieć prawo jazdy prawdziwe.
Jak co?
Przy sobie trzeba mieć, tak.
No co ty gadasz?
No serio, nie, nie da się, no nie, nawet nie próbuj.
Panie... Ej, nie. To dobra, dobra, ale beka.
Serio, trzeba mieć prawo jazdy. Bo Krysiu powiedział, że za dużo osób miało yy, bez prawa jazdy jeździło.
Aha, no dobra, no rozumiem, rozumiem.
Tak.
Kolejne jakieś rzeczy dziwne, których nie wiedziałem. Okej, no bo ja nie wiem, szczerze.
A ja wiem, koło mojego domku, mówię ci, tylko nie mów, nie mów Wojanowi, bo on się wkurzy.
Ale, a może... A co masz? Nie... Co ty masz, krowy?
Tak, bo wziąłem prawie wszystkie.
Ale czy, czy, czy ty je zabijasz i ty je potem zjadasz?
No muszę jakoś się odzywać, czekaj, bo ja nie mam, tej chmurki nie mam.
Kurczaki nubek. Kurde, ktoś, ja nie wiem, ja... O, jest krówka, dwie. Ale to za mało.
Czekaj, one gdzieś tutaj były.
Za mało. Serio za mało.
Eee. Będą, będą, spróbuj zobaczyć.
Ty!
Co, co?
Ich tu nie było!
Wys... Nie, były, były, tylko one wysły. Okej, one wysły, wiesz jak gdzie je schowałem?
Ty je... Czemu je wypuściłeś?
Tu mia... Tu miałem, patrz, tu, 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 tędy przyszły, patrz. Widzisz?
What? Co ty robisz, nubek?
Sorry. Sorry, nie chciałem o tym mówić.
Zostaniesz bana!
Dziś mam pana, pana.
Banana, czekaj! <laughs> Dziś będziesz miał bana, mał bana.
Dawaj te krówki.
Czekaj.
Ej, ale serio, sorry, że to wziąłem, nie mów Wojanowi.
Nie no, luz, luz, w sensie wiesz, luz. Mięsko, tutaj, pstryk, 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 elegancko.
Dobra.
I mach, mach, elegancko, dobra, czterdzieści pięć mięsa. Dobra, tu machniemy, tu ma... Nie mogę! Nie mogę jej trafić!
Bo ona, bo ona wchodzi do mojego domku tajemnie.
Dobra, ja mam już bardzo dużo, jeszcze brakuje mi z trzy.
Ja też mam. Ja mam, ja mam, ja mam.
Pokaż.
Słuchaj.
Mam wrażenie, że jestem ultra wolny. Jest, idealnie, idealnie, no bo!
A to... Dobra.
Idziemy kupić nielegalny przedmiot.
Ty, ciekawe jaki będzie, co?
Ej, no, ja mam wrażenie, że jestem mega wolny.
Eee.
Może bi- a, by beacony są wyłączone, a.
Co to pikon?
Aha, no to co tutaj się świeci.
A.
Patrz, widzisz, tutaj jest szybciej, elegancko. Dobra, wbijamy mu na sklep, chodź, kupujemy i potem twoją rzecz ogarniamy.
Dobra.
Jo, elo, o! Ej, co to było, nubek?
To jest.
Ej, jak ty...
A ty
O, widzę, że
Pułapka!
wpadłeś!
jesteście, nowe zabezpieczenie, fajne?
No kurde, czemu nic nie mówisz?
No bo e, właśnie do zabezpieczenia się chyba nie mówi przed włamaniami, nie?
To za kamoń.
Ja cię kręcę, żeś dał teraz.
Widziałeś Nubek fajne?
Żeś dał.
Widziałem, ty masz mózg.
Dobra, to teraz, czy chcecie ode mnie coś kupić, czy to przyszliście se...
E, ja ci dam wszystko, ale czy ja mogę dostać jakieś siedem mięsa chociaż?
Czemu dałeś mi mięso surowe?
Daj mu tu.
Bo nie było innego.
Jo, dobra, masz, raz, dwa, cztery, siedem, na zeszyt, na zeszyt. Dobra, no to weź sobie te
Na zeszyt!
U.
mięso, no. Ale po co ci mięso, jak to jest nieskończone mięso?
Let's go! Ej, faktycznie!
No dawaj to.
Nubek! Nubek, te twoje, te twoje, czekaj, czekaj, chodź, zaraz ci powiem.
No, no.
Nubek, te twoje nielegalne krowy są teraz bezużyteczne. Ja mam mięso, które możesz iść wszędzie i nie musisz mieć krów w ogóle.
Ej, właśnie, ty masz nieskończoną krowę.
Tak, tak, nieskończoną krowę mam w ręku właśnie.
Ty, dasz mi pół?
A jesteś głodny?
Nie.
Kurde, na połowę nie mam jak ci dać, ale będziemy się dzielić, dobra?
Aha, dobra, okej. Ej, to dawaj teraz moją rzecz.
Będziemy się dzielić. Dobra.
E, ja bym chciał dostać...
Co byś chciał, Nubeczku?
Tam dostać... Co o?
Tą rybę?
Co?
No to musisz złowić mi rybę.
Jakakolwiek inna ryba, co?
Tak, zamiana no!
Czemu on ma takie banalne?
No bo on ma yy,
Ej, dobra, ale
<laughs>
specjalne ceny.
a ja rozumiem, ty chcesz... Jakakolwiek inna ryba jest ładniejsza niż ta ryba.
No nie wiem, Nubek, masz coś innego, jakąś rybę?
A, mam petki. Chodźcie.
No to idź złowić szybko.
Ale, chwi ale chwilę, czekaj, Kryś, bo to jest zakłamana cena. Jakakolwiek inna ryba, ta ryba to jest najgorsza ryba na świecie.
O co chodzi?
Cicho, on ją i tak pokocha.
No dobra.
Idziemy, bo ja chcę tą rybcie.
No właśnie, no idźcie.
Tak, dawaj.
Dobra, myślisz, że złowimy ją gdzie?
Dawaj, dawaj, jedziemy. Gdzie? Myślisz, że gdzie? No wydaje mi się, tu no przy wodzie, ale wystarczy byle jaka i ty...
O tu, no.
Jaki bezsens, dostaniesz od razu rybę.
A widzisz, moje rzeczy są lepsze, bo nie są takie drogie.
No nie... No, no ale wiesz.
Ale ty, ale Krysiu to tak odwalił z tym nielegalnym. Czekaj, czekaj.
No ja, ja powiem ci, że ja się stresuję za niego.
Daj się skupić. Daj się skupić. No cicho bądź. Dwa, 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 trzy, cztery i... I...
No, no, no.
Czekaj, czekaj. Już, nadchodzi. Teraz! Biorę!
Tak, jest, masz, elegancko.
Mam! Tors!
Jakie ty masz banalne te itemy.
Ty! Ale mi się udało wyłowić rybkę pierwszy raz.
No, ale zbyt, ja serio, zbyt łatwo, tak szczerze. Co, co to ma być?
Nie, to akurat nie. Dobre są ceny.
No nie! Nie mogę, Kryś!
Włamywacz złapany.
Nienawidzę twoich, twoich powikłań.
I dobrze.
Dobra, siema.
Dobra, wiesz co? Krysiu, ty możesz się ten, yy, trzymaj, możesz mi dać to.
Co? A, bo ja do was mówię, a ja mówiłem do siebie. Nikt mnie nie słyszał, czajcie?
<laughs> Nie wytrzymam od ciebie.
<laughs>
Czajcie to, że ja mówiłem i nikt mnie nie słyszał?
Dobra, ale patrz. Ale patrz to. Dobra, weź ją,
A!
O!
weź ją. Co ty zrobiłeś?
Słyszeliście ten dźwięk?
No, trzaskanie szklanki.
No?
Ty!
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 To ty zrobiłeś!
No nie!
To ty zrobiłeś!
No nie, serio nie.
Na kamerce!
To może Nubek?
Dobra.
Czekaj, czekaj.
A! Nie rozlewaj tego tutaj!
Co ty zrobiłeś?
To jest na rybcia.
Ale obrzydliwie, co?
No, no co ty? Nie, dobra, nie, Nubek, zakaz rozlewania ryb tutaj w domu.
Ej!
Idź do siebie lepiej to zrób, do siebie.
Jaka brzydka ryba!
A, mam rybcie, panią.
Jaka brzydka ryba!
Tylko...
Ale mam rybcie.
Jaka brzydka ryba, no fajna.
Pokaż jej twarz, co to jest?
Rybciu, cip, cip, cip. Dzilci gałos.
Nie no, weź ją do domu, weź ją do domu.
No właśnie.
A.
Ona, o, o, patrzcie.
Weź ją na chatę, jedziemy kupować nowe rzeczy.
Dobra, dobra, biorę ją. To i ty idź se panią kup jedną, ja muszę co ogarnę se.
O kur...
A, no dobra, no to ptyś, e, no to ja sam.
O, siema. Dobra, dawaj, dawaj, chodź, co chcesz teraz kupić?
No co, no po kolei, nie?
No to dawaj dalej, nie? No to <laughs> tą broń na przykład byś chciał kupić?
Co?
Co?
trzydzieści dwa bloki żelaza, szesnaście obsydianu, co ty gadasz?
No, ale co mnie interesuje to, że to co, to musisz iść, znaleźć albo ukraść. Nielegalne interesy są najbardziej opłacalne.
Dobra, zaraz wrócę, widzowie, skąd ja mam skołować trzydzieści dwa bloki żelaza?
<laughs>
Jeszcze szesnaście obsydianu. Ja tego nie będę miał. Nie będę tego miał. Wydaje mi się, że na pewno nie. Dobra, czy jest tu coś przydatnego? Nie. A może jakaś wymianka by poszła? Kurczaki, no powiem wam tak, żelazo ogólnie to będzie... Ja wiem, gdzie jest, ja wiem, gdzie jest żelazo. Problem jest taki, że nie wiem, gdzie jest obsydian. Redstone? Kurde, redstone też by się pewnie zna. Redstone też tam może być. Ale tu jest ciemno, ale tu jest ciemno. Ale tu jest ciemnia. Dobra, jestem. Patrz, tu jest redstone. Ale poczekaj, tam dalej będzie więcej. Patrz, patrz, tam gdzie świeci światło. Tam gdzie jest światełko w tunelu, to będzie idealne. Patrz. Raz, dwa, trzy. Czekaj. Cztery. Pięć. Dobra, sze... Dobra, wniszczymy to. szesnaście. Nie, sześć redstone'a potrzebowałem. Dobra, jest git. No i co? Kopiemy żelazo. <laughs> Kopiemy żelazo, żelazo kopiemy.
Drogi śledzie, Nubek jedzie!
Co? Gdzie?
Jazda!
Czy ja coś...
Jazda!
Ej, co ty tu robisz?
Fu! Czekaj, odepchnął mnie ten debil!
Nie! <laughs> Nubek!
Dede, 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 dede!
Nie! No ja... Żyjesz?
Ty!
To uważaj na siebie, dobra. Ja kopię, bo ja teraz nowe itemy.
Dobra.
Czy jak ty się tu znalazłeś?
No więc słyszałem, że idziesz przecież po żelazo ci potrzebne.
Ej! <laughs> Nubek zginął! Czemu on zginął? Dlaczego tu creeper był nagle? Dobra, widzę, zaraz będę miał wszystko. Nie, brakuje mi obsydianu. O jasny gwincior. Dobra, no troszkę się Krysia zdziwi, że nie ma itemków u niego. No ale obsydianu to on tutaj nie ma. I ja wezbiorę ten wagon. I lecimy z tematem. Wracamy tam. O kurde. O kurde, creeper. O kurde, creeper. Nie!
Jest. Spadaj, zabiję mnie. Dobra, mam steka. Stek jest najlepszy, stek jest najlepszy. Dobra, go. I tego steka to już będę miał do końca życia, widzowie, nielegalny item. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. I teraz obsydian. Ja nie wiem, gdzie jest Nubek. Nubek, Nubek mnie szuka pewnie teraz. Ale my musimy skołować obsa. Dobra, ja pożyczę od Tojta. On na pewno ma kilka staków. Wydaje mi się, że Tojto nawet nie zauważy. Oczywiście potem mu oddamy, ale wydaje mi się, że nie ma opcji, że nie zauważy. Nie no, szesnaście obsa, widzowie, to chyba nie jest... Chyba nic złego, nie? Czekajcie, on to będzie miał w tych pierwszych skrzynkach. Mamy obsydian akurat często u... Jeden obsydian? To jest jakiś żart? Kurde, to nie jest takie proste, jak się mogło... Czarna wełna. Jest! Jest! Idziemy! Idziemy! Jest perfekto. Dobra, wychodzimy z chaty. Biegniemy, biegniemy do ptysia. Dobra, mamy wszystko. O, jest, jestem!
Ja ci tego nie sprzedam taniej, taka jaka jest cena, to za tyle ci to sprzedam.
Co jest? Co się dzieje?
Będę to za to.
No nie ma opcji, trzydzieści dwie książki, dziesięć papieru!
No nie, no. Da, ja ci pomogę, Nubek, nie przejmuj się, książek jest pełno tutaj. Dobra, teraz tak, trzymaj.
Co?
trzydzieści, ile żelaza? trzydzieści dwa bloki.
Bloki. Uhuhu!
szesnaście tego i dziewięć nawet.
Dzięki.
Ty, no ty, ty kupujesz rzeczy.
Dobra, trzymaj tu jeszcze redstone'a, redstone'a jeszcze tu masz.
No to weź te, to nie? A, y, bo zapomniałem jednej rzeczy.
Oh.
Y, jaka tam jest amunicja, bo ci muszę amunicję dać.
Ej! Już ci mówię. Ammo Type pięćdziesiąt B M G.
<laughs>
Masz taką w swoim plecaku?
Y, no pewnie.
Ej, jak ty klaszczesz!
Masz.
Jak ty...
Weź coś strzel, weź coś strzel.
O! Dobra.
Strzel we mnie, strzel we
Nie
Eee, my przede...
mnie. <laughs>
strzelaj tylko w niego.
Dobra, idziemy szukać od razu trzydzieści dwie książki, dziesięć papieru. Zaraz będziemy, Krysia.
O!
No dobra, dobra, szybko.
Dobra, Nubek, Nubek.
Czekaj, czekaj. Ty mi pomożesz?
O, ale mam snajperę!
Strzel we mnie, strzel we mnie w pierdziawkę.
Nie, <laughs> w pierdziawkę?
Strzel pierdziawkę.
O!
Kurde!
<laughs> O kurde, dobra, idę do Nubka, bo i tak tam jest księgarnia, tam, tam będzie wszystko. Ale dostał łomot, nie, nie, nie chciałem. Ja naprawdę nie chciałem mu zrobić krzywdy. Nubek!
O, no co?
Nubecku, nie chciałem ci zrobić krzywdy!
To jest co? Sama dostałem, a...
No bo chodź na zewnątrz, please.
Idę do, do tego, po rzeczy na, na mnie.
Chodź. <laughs> Ale jesteś banana, ty! Czekaj, chodź, patrz, księgarnia będzie pełno książek.
O.
Pa.
Właśnie, książek i, i, i no licho książek będzie.
O kurde! Ile pająków, Nubek!
Bo nie cytacie książek i głupki takie jesteście, ty jeden i drugi.
A, bo to jest twoja księga, a ty, ale... Czekaj.
Właśnie, książki.
Kurde, tu są jakieś książki, stary.
Czekaj.
Stary! Musimy biblioteczki rozwalić. Chcesz radę? Czy nie? <laughs> Nubek! Nubek!
Czekaj, jest tu.
Co masz?
No patrz.
Zabierz, ile potrzeba?
To mało.
Ale ty potrzebujesz dziesięć kartek papieru. O, ja wiem, czekaj, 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 czekaj.
Tak, to jak się robi papieru?
Jest, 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 luz, jest luz, Nubek, papier będzie, papier będzie.
A, a ja nie wiem właśnie jak się robi papier się.
Luz, ja to ogarnę tobie, nie ma problemu, nie stresuj się, chłopaku.
A gdzie ty? A tu, na trzcinie!
Nie stresuj się, chodź już do niego od razu. Masz trzydzieści dwie książki?
<laughs> Serio już? Mam.
No to perfekto, dziesięć papieru na pewno mamy.
A, papier i książki trzeba.
Dawaj, dawaj, dawaj do niego, robimy tak.
A można ujeżdżać krówkę?
Krówkę nie można ujeżdżać, możesz je tylko zjadać.
Polecia.
<laughs> Ty jesteś głupiutki.
Myślałem, myślałem, że można po, pojeździć na krówce jak na siodło.
Chodź, chodź, nie, nie, nie jeździ na krówce, bo to potem się źle kończy, możesz zostać udaru krowowego.
A, dobra. To nie będę.
Czekaj, e, <laughs> czekaj, gdzie jest Crafting Mabel?
Crafting table, Krysiu ma ich do licha pewnie.
No właśnie powinien mieć. Dobra, Krysia!
Co?
Gdzie masz Crafting Mabel?
Uważaj!
Tu.
Jest.
Myślałem.
A po co ci?
Żeby stworzyć rzeczy dla nubka, już, patrz, cyk, cyk, cyk.
Nie po co, tylko ładnie.
A, bo ty kupujesz młotek.
Proszę bardzo, proszę bardzo, nubek.
Pyk!
Dzięki, dzięki.
Proszę bardzo.
Słuchaj, to i to. Mogę wziąć?
O, nawet napiwek.
Biorę.
Ogólnie snajpa jest przepotężna, nie? Ja się zakochałem w niej.
No
Uwaga, mogę?
Nubek dostał na hita.
i no co, no tak, weź, weź, no dla ciebie proszę.
Nie, on będzie mnie denerwował teraz, nie.
Ho, ho, ho.
Przestań, Nubek, zostaw to do domu.
Ho, ho.
Nubek!
Klap, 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 klap.
Zostaw to do domu!
Fajne, nie?
O, to.
<laughs> Proszę.
Ej, to, to jest nielegalne.
Nie! Nie trzaskaj, bo nie wytrzymam! Nubek!
Ej, oba, szczerze? To jest najlepszy przedmiot, Krysiu.
Najlepszy przedmiot, to jest najlepszy przedmiot, ten jest najlepszym przedmiotem i można na tym jeździć.
O kurde, robot. Red, red wool, diam, ja, diaksylus. I szczerze, redstone będzie ciężki. Dobra, Nubek.
No to musisz znaleźć, no co ja jestem, do kopalni, kilo w
Eee.
Nubek, ty zapamiętaj trzydzieści dwa red wool, dobra?
dłoni do kopalni.
Ej, Red Bull.
Powiedz to. <laughs> Dobrze, tak zapamiętaj. I redstone i diaksy, chodź.
A gdzie idziemy?
Szukamy tego.
A gdzie to się, yy, gdzie, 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 gdzie występuje Redstone?
Redstone, redstone. Kurde, Krysia powinna mieć tego sporo. Nie, czy nie?
No właśnie, to dawaj ten, to dawaj do domku jego. <laughs> No ale po cichu, ty.
W domku?
I ten nawet się nie skloi, przecież oni mają tego do licha.
Czekaj, dia... A my, czekaj, my Red Wool, Red Wool, czerwona, trzy, czerwona wełna jeszcze miała być. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, powolutku.
Sprawdzę tutaj nic. Sprawdzę niżej. Ma, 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 ma Red Bull, ma.
Powol... Red Bull ma?
Widzicie ile to... No, widzicie ile tego jest? Na pewno tego będzie.
Szukaj, szukaj.
Tu jest.
Potrzebujemy jeszcze...
Ja zabrałem, ja tutaj miałem.
I nie...
Dobra, mam.
Diaksy też mam! <laughs> Ej, to jest, ej, my, ej, nie my go w konia robimy.
Ej, dobra. Najwyżej, najwyżej ten, oddamy mu ten przedmiot potem.
A ja... <laughs> Dobra.
Że sam se kupił, że sam se kupił.
Dobra, przetestujemy go chociaż. A czekaj, a co, co masz teraz?
E, mam to. I jeszcze, i jeszcze zostały te. E, redstone.
Diam... R, R, nie ma redstone'a?
Czekaj. Teraz spraw.
Co to za dźwięk był?
Jest! Tutaj, tu na górze, pa. O tu. Tu, tu, tu.
Masz?
No tu, zobacz, tu.
O, ile dużo, dobra. trzydzieści dwa. Nie, sześćdziesiąt cztery były.
I Red Bull trzydzieści dwa, Nubek, musisz mieć.
No, mam, mam, mam.
Red Bull. Co to się dzieje? Słyszysz to?
Jakiś słoń, a nie wiem.
Słyszysz to? Coś się odwala!
Ty, nie wiem. Chyba Krysiu coś kombinuje, ale dobra.
Czekaj!
Tam są dziwne rzeczy.
Nie, ej. Dobra, ten sklep jest opętany, chodź tam do niego.
Dobra, chodźmy tam, no. Dobra.
Eee...
Uwaga, Kryś.
Co to za...
Te, te, o.
Co to były za dźwięki?
Co? E, a kurde, Mirek się obudził. E, znacie Mirka? Widzieliście go?
Jaki Mirek?
Chodź.
What?
Ty, my chcemy ci zapłacić. Co jest?
Kurde, no Mirek, mówiłem ci, żebyś taki głośny nie był! O.
O kurde, tu go nie było przed chwilą.
Co? A to on musiał przyjść, bo on tutaj na tarasie siedzi.
Słoń.
Aha!
Ej, dobra, to jest...
To ty Mirka nie znasz?
Skubaniutki.
To jest dziwne.
Ej, to jest normalnie słoń z Indiana Jones. Dobra, chodźcie do sklepiku. Kupujemy, kupujemy robota. Uwaga, trzydzieści dwa diamenty, sześćdziesiąt cztery.
O tak, ty robocik.
Red Bull, Nubek, musisz dać mu Red Bulla.
Dawajcie mi czerwoną wełnę. Gdzie jest Nubek?
Ej, gdzie? E.
Ja, ja, jak tam się wchodzi się.
No Nubek, jak to <laughs> się wchodzi się? No co ty?
O, tym tajnym, tu. Dobra.
<laughs> Dobra.
Ja, proszę, masz to, łap i daj nam tą, <laughs> daj nam tą rzecz, bo chcę to wytestować.
Zostały dwa ostatnie itemki.
No i dawaj, tylko uważaj, bo to jest duże.
I... Oh my god, Nubek!
A!
Gdzie ty?
W środku!
Nie ma paliona.
On jest w środku.
Nubek w środku!
Widzisz mnie?
Widzę cię!
On jest tym robotem.
Gdzie?
Wejdź na dach ptysia.
Czekaj.
Ja zrobię ci fotę może.
Wejdź szybko na dach ptysia.
Jak to zrobić?
Nie, Nubek, nie tobie!
No...
Masz, panie, fotę.
Normalnie, serio, normalnie wejdź na dach ptysia.
Czekaj, ja muszę, muszę coś...
Ale on, zobacz fotę.
O kurde, jak ja mam coś robić tym? O! Widzisz mnie?
No.
Uwaga, chodzę.
Widzisz mnie?
Ty, widzę cię!
Co mam zrobić?
<laughs> Ej, ale ten robot nic nie...
Ty, jak ty się... Tu to, to, to jest nielegalna.
Ała! Ten robot nic nie robi.
No, y, w sumie to nie, ale y, kto by się spodziewał, nie, u mnie w sklepie.
O!
No możesz nim chodzić po prostu i tyle.
Ale skacze!
No tak. I sobie tylko tyle.
Czekaj. Ło, ło, ło.
Ty!
Dobra, Nubek, jak wiesz co, możesz sobie go zabrać.
Serio?
To?
Serio.
Nie!
Serio, Nubek, możesz sobie go zabrać.
E...
Elo, lecę na chatkę.
<laughs> Jak ty biegniesz!
Mirek, cicho!
Czekaj, czekaj.
Dobra, no bo chodź, kupimy ostatnie rzeczy i idziemy z naszymi fantami.
A kup se, a ja to biorę.
No nie, ty masz jeszcze jeden item tam, chodź.
A nie chcę tego tyłka.
Nie chcesz?
Nie.
No dobra, nie, to nie, w sumie to może nawet lepiej.
A, to jest, to jest dobre, to jest dobre.
To ja idę kupić, czekaj, ostatnia rzecz jaką mam.
No dobra.
<gasps>
E, to jest e, piorun ochron.
Jeden komputer, szesnaście złotych mie... No chyba cię pogięło.
No potrzebuję miecza do tego!
Dobra. Wiesz co?
To nie, to.
Dawaj to.
Nie, nie, nie ma takiej możliwości.
<laughs> Dawaj to, poważnie mówię.
No dawaj.
<laughs>
No? No strzelaj, strzelaj.
Poważ, poważnie mówię. Serio. A, a co?
What?
No co?
Poważnie mówię.
No ja mam parasol, nie zrobisz mi nic.
Trzy, dwa, jeden!
Nie! Proszę, dobra, oddawaj to! Nie, że masz nawet parasol, nie!
No, bo jak strzeli, to na hita, wiesz o tym.
A, y...
Zabieram. A co to było?
Halo, Wojan?
Zaśpiewał dowolną piosenkę Paliona. No zielony by zaśpiewał i płytę by dostał, co za gamoń.
No ale nie do...
Zabieram.
Ty mnie okradasz!
Krysia?
Ty mnie okradasz?
Nie? Tylko się nie odzywaj, ty masz szemrany biznes, także
Ty, ty, wyłazić,
Jestem policjantem,
lepiej ani
bo was
jestem
mru mru, bo wy, wydam.
rozwalę.
policjantem.
Wydam twój sklep.
Nubek, panie mnie okrada!
Nubek! Ratuj się kto może!
Wy, no zaraz was rozwalę, ty mały.
Nubek! Nubek!
O, idę cię.
<laughs> Lecimy!
No nie!
Nubek i Kryś! Nubek i Kryś!
Nie!
Uciekam!
Dymy, dymy, Nubek i Kryś. Gdzie jesteś, Krysia?
Jestem...
Ty...
Aaa! Mam cię... Kurde!
Uuu, lecimy, widzowie, szemrane biznesy.